Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. A dzisiaj kupujemy nowe kuce gotlandzkie. Madzia oczywiście znowu się schowała, jak to Madzia. Oczywiście. Chodźcie dziewczynki i dziewczęta, jedziemy po koniszki. Koniuszki. Kuleczki. No takie kuleczki, a nie kuleczki są kuleczki. Są malutkie, okrąglutkie, czyli są takie kuleczki. Myślałam, żeby kupić dzisiaj wszystkie, ale za miesiąc dojdą dwa nowe magiczne i moje Starcoins będą ode mnie zwiewać, gdzie pieprz rośnie. A przecież obiecałam Daniuchowi, że nie kupię Starcoins przez najbliższe pięć miesięcy, a minęły dopiero dwa. Dlatego kupię pięć koniuszy, a nie sześć, chociaż nie jestem jeszcze pewna. To ten jest w Forcie Pinta, tego chyba nie napisali, który jest. O, żeż ty, ale on jest słodziusi. Zobaczcie tylko, jaką ma fajną sierść. Dobra, konik jest ładny, tylko może ja swojego od lekko ten od... odciągnę od tego maluszka, bo on jest za duży i go zaraz zje. A ten dziki Jolwik nie miał przypadkiem zniknąć? Ale ten maluszek jest słodziusi. Zobaczcie, jaki ma fajny pyszczek. On jest taki uroczy. On jest taki uroczy. Trochę nie, nie jak My Little Pony, ale tak czy siak jest uroczy bardzo. Tylko nie podoba mi się, jak on schyla się po trawkę. Są w takiej samej wielkości. Nie, Gotlandy jest są jednak mniejsze, a ten to w ogóle gruby jest. My sobie tego maluszka kupimy i nazwijmy go Skywalker. Może oglądaliście może relacje na moim Instagramie. Zapraszam w ogóle na mojego Instagrama, linka macie w opisie. I tam właśnie dałam imiona wszystkich tych moich koni, które, albo nawet nie wszystkich moich, to po prostu nawet tych, których ja nie kupię, ale tak czy siak dałam wam. Więc może skorzystaliście, może nie. A tego miałam nazwać Skywalker. Skywalker, pewnie kojarzycie z Star Wars. To co, kupujemy? Klikamy i gratulujemy nowego konia. Powiem wam, że ja kucyki lubię. Pociągowe to już w ogóle tym bardziej lubię w tej grze. W ogóle pociągowe w siodlu po prostu sztos. Powodzenia z nowym koniem, dziękuję. I nie wiem, czy ja mam pojechać po tamtego Gotlanda? Czy może teraz pojedziemy i kupimy tamte? Dobra, i zobaczymy, co dziewczyny tutaj mi wybiorą. Czy do stajni i biorę, czy jedziemy? Reszta. Dobra, no to skoro zdecydowała większość, czyli sama Wiolka, no to jedziemy. I jedziemy na farmę po nowe Gotlandy, smoki małe. Będziemy kupowali smoka. Nie, to jest słaby tytuł. Aha, Madzia sprytna taka i już kupiła. Ojo!
Ale tu jest po prostu... Zobaczcie, taki mały podoczek. Tutaj są właśnie Cinquecento, czy, czy nie wiem jak to jest. I mamy Gotlandy. Dobra, którego ja kupię? Kupię wszystkie oprócz chyba tego karego. Bo no tak, muszę trochę zaoszczędzić, jak już mówiłam. Tak jesteś śliczny. Kupię cię kiedyś, ale nie teraz, obiecuję. No dobra, mamy tego. Ten jest najładniejszy z tych wszystkich, powiem wam. Najbardziej mi się spodobał. Po prostu jest taki gniady, taki ładny, taki, taki zwyczajna ta maść jest. Nie wiem, ja po prostu bardziej dysku... Dysk... Co? Bardziej mi się podoba. Jest słodziusi. Także weźmiemy kolejnego kucyczka, kolejnego smoka bierzemy i nazwiemy ją Little Lady. Mała dama. O mój, Little Light. No nie, ale, ale spoczko, blisko byliście, S S O drogie. Nowy kucyk. Mała lady. Tak naprawdę to jeszcze mnie bardziej przyciągnęło do niego to, że mam w ogóle mało kasztanków, a kasztanki też są bardzo piękne. On jest bardzo ładny i mi się bardzo podoba. Dlatego też mam takie fajne bardzo imię, czyli Ginger Girl. Tak? O Jezu, powiem wam tak, że ta pierś to po prostu taka ona jest piękna, ma takie piękne cieniowanie, bardzo mi się podoba. Ginger, Ginger Girl, Ginger, Ginger, moja ruda dziewczynka. No i kolejny kucyk. I tu jest ten karusek, ale karusku ja ci nie kupię. Kiedy indziej. A tego małego miałam nazwać Dark Prince, a dlaczego? Ponieważ kiedyś w mojej stajni był taki kucyk, kucyk właśnie też kary i koleżanka uznała, że jest bardzo podobny do tego czarnego księcia. Czyli z tego filmu z Black Beauty i stąd właśnie postanowiłam go nazwać tak, tylko że no poczekaj jeszcze sobie, mój książę. Mój książę jeszcze na mnie poczeka. Ojo! Ten to w ogóle jest chyba najpiękniejszy. Nie wiem, jest cudowny, bardzo lubię tą grzywę jego. Świetnie, świetnie. Znowu kup konia? Nie, moje Starcoinsy, przepraszam. Przykro mi bardzo. Bardzo. A tego to w ogóle mam też fajne imię. Jelly Bean. Jelly Bean, okej. Słodko. Bardzo słodziusio. Kojarzy mi się z takim klubem Jolly Tight. Może ktoś kojarzy. Jeśli ktoś jest z tego klubu, to ja serdecznie pozdrawiam Marsa. Możecie jej przekazać. I teraz ten, który po prostu urzekł mnie tym, że ma taką maść. Uwielbiam taką maść, jak uwielbia Denis i też zapraszam na jego kanał. O Jezu, no i co? No i słuchajcie, ja w ogóle czekam, aż z Star Stable stworzy pintoszki i w ogóle właśnie konie, budowy kwatera, albo przynajmniej podobnej, z taką właśnie maścią i ja bym kupiła chyba wszystkie.
Bo bar- mam, słuchajcie, no ja mam słabość do srokatych koni, okej? Mam słabość do srokatych koni, ale nie, no, nie kupuję już tak bardzo, bo wiecie, mam wybredny gust do srokaczy, ale bardzo lubię srokate konie. Bardzo mi się podobają, od małego podobają mi się srokate konie. No to kupujemy kokosankę, bo tak wygląda, kokosanka. Taki kucyk kokosanka będzie się mnie nazywała. A kokosanka, czyli koko cake. Koko, koko, koko. Hej Elza, hej! Koko cake. Gdzie moje ciasto? Koko cake. No to mamy naszą kokosankę. Ale na serio pasuje do niej taki pseudonim. No i dobrze, no to ja już kupiłam wszystkie. Tak, tylko no ja chcę się przycepu. No zobaczcie, Boże, w ogóle jak one ziewają, to jest takie piękne. On ma takie jeszcze piękne niebieskie oczy, Boże. Nie, ja może stąd pójdę, bo zaraz naprawdę go kupię. Jest piękny, piękny jest. Ale nie, nie, sio, idź mi stąd, ty nie możesz, bo będziesz potem płakać, że starcoinsów nie masz. Idź, sio, wyjdź mi stąd, nie wolno ci patrzeć, bo będziesz płakać, że starcoinsów nie masz. Sio, sio, do stajni, poszła mi do stajni. Witam, to moje bagno, to mój kawałek podłogi i mamy nasze kucyczki. Już przygotowano na nich miejsce. O Jezu. Słuchajcie, ogólnie za tydzień ma być coś związanego z opieką koni. Jestem bardzo ciekawa. Nagram o tym odcinek, jeśli to będzie w ogóle ciekawe, a nie będzie na przykład tydzień szczęśliwego konia. I w ogóle jak już sobie wyłączycie, albo coś przestawicie, albo to włączycie, to będzie taka muzyczka i to już coś znaczy. To już coś znaczy. Hmm, może coś od razu, że będziemy mogli wspólnie z znajomymi karmić swoje konie, to byłoby coś. Weźcie, w ogóle to byłby cudowny pomysł, aby w ogóle padok dodali. Boże, mają oni tyle możliwości, dlaczego z tego nie korzystają? Mamy tutaj naszą fasolkę. Tutaj jest nasza Ginger, Little Lady, Skywalker i Kokosanka. Którego mam jako pierwszego brać? Ale on ma cudowny pyszczek! Uwielbiam to cieniowanie. Ma taki piękny pyszczek. W ogóle ta sierść. Wow, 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 wow. Na razie to musimy tego konia w ogóle, naszego fryziaczka musimy ogołocić. O Jezus, ale on maleńki. Ale on jest maciupki. A może wpierw zobaczymy te ogłowie nowe. O Jezu, ale piękne są.
Kupię wszystkie. Kupię wszystkie, bo, bo są piękne. A mają w ogóle coś? Nie. No co za ścierstwo, takie drogie, a nic nie mają, ale kupię kilka, bo one są piękne i takie kolorowe. A do tego kucyka można brać takie ogłowia. Tylko, no, nie kupiłam jeszcze tamtych ogłowi i nie mam zamiaru jeszcze kupować, tylko przez właśnie szylingi, żeby zaoszczędzić te starcoinsy. Bo się będę, będę płakać, że ich nie mam. Powiem wam, że snap mi się bardzo podoba. Z przodu? Cudnie, cudnie z przodu. Tutaj strasznie ogon odstaje, ale nie jest jakoś bardzo źle. No właśnie, jak on uroczo wygląda. Prawda, jest słodziusi. O, jak słodko. Coś mi to... Wow. Ładnie. Mi się podoba, mi się podoba. Naprawdę, nie jest jakoś bardzo źle. No dobra. Jest okej. Dziwnie stawia te przednie nóżki. Takie mam wrażenie dziwne. Okej. Okej. To już mi się powoli nie podobają tylne nóżki. Ponieważ... Zaraz wam coś pokażę, co mi się nie podoba. O! To mi się nie podoba. Ten tyłek. Tylko aha, fajnie przybliżyłam. Co to jest? Co on robi z tą dupcią? To nie wygląda zbyt fajnie. Dobra, a teraz ten szybszy może. No ja nie wiem. Wiecie, przypomina mi to troszeczkę starsze animacje. O, czekajcie, widziałam chyba ładny półsiad. O, zobaczcie, no to jest bardzo ładny, bardzo ładny skok, bardzo mi się podoba. Nie, no dębuje pięknie. No troszeczkę bardzo podobnie jak Jorvik. A wystawia tą samą nóżkę? Mm, wydaje mi się, że ten bardziej wystawia te nóżki. Chyba że on ma takie krótkie. Ale warkoczyki to ma bardzo ładne, ale nie podoba mi się ten prześwit. W ogóle jak wyglądają warkoczyki z tyłu? O, bardzo ładnie. O Jezu, ale jest cudnie. Bardzo mi się podoba ten ogon, w ogóle bardzo podoba mi się te warkocze. Tylko no... Nie podoba mi się, że to jest takie jasne. Albo wezmę warkoczyki, albo nic nie wezmę. Zobaczcie, jaka ja jestem maciupka, no. W porównaniu do Lowisy albo... albo tutaj. Jaką masz fryzurkę? O, dobra, dobra, to ja mam, bo jest bardzo ładny i mi się tak podoba. O, no dobra. <clears throat> No nie wiem, no nie wiem. Uuu, chyba, chyba. Chyba się w końcu skuszę na taką fryzurkę. Ale Boże, ona tak wygląda w tym cudnie, w tym, o, tym ostatnim. A dobra, weźmiemy sobie koreczki.
Jezu, Ginger! Kochana, ale ty piękna jesteś. Jest taka słodziusia. Kochanie, naprawdę polecam wam, polecam wam te kucyczki w koreczkach, dobrze? Są przesłodziusie. No zobaczcie, czyż on nie jest... Ona, kosanka. Czyż ona nie jest przepiękna? Jest kochana, jest słodziusia. O, dobra, teraz będzie dobrze. Teraz tylko dla postaci musimy coś znaleźć. A to dla postaci to... Już wiem, co wezmę. O. No ale jest cudownie. Albo jeszcze może o takiego. Jeju, ale pięknie. Jezu, ale jest cudny, naprawdę różowy git, git, git. Taki wielkie, przez duże G. Nancy, hej, ja kochana. To teraz znowu na farmę Steve'a. To nie. <laughs> Znowu farma Steve'a. Dobra, teraz za niego trzeba znaleźć jakąś bardzo ładną fryzurkę. Dokładnie. Jezu, kochani, ja się zakochałam! On jest taki piękny! Znowu mam zawał. Tak nie można. A wiecie co, ja może zdejmę dla niego, dla niej, dla kokosanki te warko... nie warkoczyki, a wstążki? Kokardki? No czyż nie wygląda cudownie? Wypuszczę jeszcze kotecka tylko. Kotecek wypuszczony. Boże. Jestem zakochana. Tak wygląda pięknie i cudownie, że aż... Że aż kurczę! Chciałam zobaczyć właśnie tego ją w tych warkoczykach, ale znowu strasznie świeci mi tutaj i... I nie wezmę warkoczyków. No i zobaczcie, jaka śliczna. Jaka piękna jest. O. Jaka słodziunka, słodzinka taka. To chyba teraz jedziemy po tego drugiego gniedocha, tak? To czekajcie, dajcie mi się jeszcze nacieszyć tym kucykiem. Tą moją. Chyba jednak, chyba jednak kokosanka jest najładniejsza moim zdaniem. Chyba jednak kokosanka wygrywa konkurs piękności. Jezu, ale ma fajny bziusio. Słodziaku, ty. Chodź. Idziemy z Wiolką. Wiolka mnie prowadzi. Wiolka, prowadź mnie. Kubeczek. A Wiolka, co ty robisz? Wiolka szukała sobie namiocika. Wiolka zamieszkała pod moim koniem. Jak ktoś, to piszcie. Wyślę ci parę zdjęć. Dobra, to słuchajcie, to zrobimy tak. Zrobimy zbiórkę na Wioletkę i będziemy jej kupywali namiot. No zobaczcie, obie są pod moim konikiem. Nie za niski dla was? No właśnie, słuchajcie, robimy zbiórkę dla, na Kaję i na Wioletkę, czyli Kubeczka, i zbieramy na namiot.
Po złotóweczce się złożymy wszyscy. Błagam, błagam, żeby nie było już takie jasne. Jest jasne. Nie, naprawdę będę miała tylko jednego kucyka z tymi warkoczykami. No nie. Chyba wiecie, o co chodzi. No patrzcie, w ogóle różnicę między tym ogonem, a tym. O, no i cudnie. Cudnie jest. Mi się tam podoba. Namiot jest cool i, i w ogóle, i wszystko ładnie widać, ładnie się wszystko prezentuje i ja jestem zadowolona. Nie no, ale ty jesteś uroczy, urocza, uroczy. To nie, to będzie chłopczyk. Jest on uroczy, słodziusi. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!